Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
Spyro Rok Smoka?
Dzisiaj zwiedzamy portowy szlak. Znaczy się, ja nie zwiedzam. Ja tylko patrzę.
Będziemy latać, będziemy latać.
Ja latam, ja latam.
A ciekawe, czy to jest ostatni szlak w tej grze.
Mam nadzieję. Ale jaka muzyka jest? D J Tiesto.
No. Aha, no widzisz, to jest ostatni.
Głuptaki. Ptaki, głuptaki.
Nie przegrały jeszcze żadnego wyścigu. Eee, na czas.
Fi, fi, fi.
Mewy, łuki, homary i ryby. Komary i ryby.
Dobra, komary, komary eliminuj. Masz rację. Pięknie.
Piękny początek.
Piękny. Jak to było? Mewy? Najpierw mewy, to tu masz mewy. Czy co? Czy najpierw łuki?
No ale bez sensu. No jak pod prąd? Znaczy z prądem?
Nie wiem.
Aha, no może, no może, no może, bo teraz łuki.
I w lewo, homara, homara, homara. Łuki?
Tak.
No ale braknie nam czasu.
No taką kolejność podał. Ten nasz.
Smażone homary.
Tak.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie, o nie, jeszcze jedna, szybko. Jest.
Okej.
Ale bicik jest.
Bicik jest dobry.
O nie, i teraz wyścigi z głuptakami.
No, dawaj.
Mhm.
Ptaki, głuptaki. Tu masz gwiazdkę. Kółko. O! Boże. Ile stresu mnie to kosztuje. Ominiesz kółko.
Aha. No widzisz, błąd.
Dwie możesz gwiazdki.
Tam są trzy nawet.
Trzy.
Mhm.
Po dupce go smażysz?
Chcę, ale nie mogę go dogonić.
Ptaka, głuptaka. <laughs> Eliminuj wrogów.
No, a dopiero jednego minąłem.
Tu są te gwiazdki.
Czekaj, to jest tu. Nie trafiłem w tą ostatnią.
Jakbyś pod spodem leciał, była niebieska.
I ostatnie okrążenie. Jestem na czwartym miejscu, super.
Tu gwiazdkę złap. Co się stało? Co to było?
No, źle sobie nacisnąłem.
O! Ale i tak jesteśmy na trzecim miejscu. Ale nas zarzuciło w ogóle.
No. Tam pod spodem jeszcze jest, ale...
Na ręcznym po prostu poszedłeś tutaj.
Ale gdybym za pierwszym razem zebrał te trzy gwiazdki, to może byłoby drugie miejsce, nie?
No.
Ale nie są proste te wyścigi.
Tu jeszcze gwiazdkę sobie zbierz. Nie wiem, czy raz nie będziemy musieli łyknąć tej czerwonej, wiesz?
Mhm, no może.
Żeby zestrzelić ptaka ptaka. O!
Aha, super. Nie, tutaj chyba jest bez sensu tam.
To u dołu?
No, tam się pchać.
Ale on cię wtedy, wiesz,
Co jest? Od czego się odbiłem?
od ściany.
Nie wiem, jakoś dziwnie mnie wyrzuca tam.
Nie wiem, co to tam było. No. O, Bożenko. <laughs> Teraz go ogniem. W ogóle jaka ja jestem okrutna. O Boże. O, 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 o.
<laughs> Nie.
Jakie dźwięki.
Cóż za emocje.
No.
Tutaj nie ma narracji, tu są same emocje.
Mhm. I pełne skupienie.
Hmm. Boże, co to było?
Było blisko.
Było bardzo blisko. Hmm. O nie! O nie, wyprzedzi nas. Tak głuptak. Pal go, pal go, pal go, pal go.
Nie! No, dawaj, dawaj go. No nie wierzę w to. No nie wierzę w to. Patrz.
Uwierz. Uwierz. Trzeba tutaj chyba go zeszczelić, tego ptaka, głuptaka.
Czyli mam co, pocisk jeszcze wziąć?
No nie wiem, czy damy radę.
Mhm.
Mhm.
A, to jest...
Trudno go ściągnąć będzie, nie?
Mhm.
I zygzakiem. Nie wiem, czy będziemy eliminować ich z oddali. <gasps> O Boże, co tu się dzieje? Chryste Panie, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Właśnie powiem ci, że ten pocisk to by mi się na koniec przydał.
No właśnie,
A... Mm, niestety.
właśnie na tym ostatnim okrążeniu, nie?
Ale tutaj mogłem sobie złapać gwiazdkę. I tutaj było lepiej.
Tu jest pocisk?
Poczekaj. A, a mogę powtórzyć? A czekaj, skoczę do wody.
Najbardziej mi się podoba, jak się Spyro denerwuje i tą piąstką w wodę.
<laughs> Czekaj, spróbujemy bez tego pocisku, ale spróbuję jeszcze jedną gwiazdkę wziąć.
Mhm.
Boże, jak się ustraszyłam. Nie, to jest nie na moje nerwy.
Czekaj. Tej nie.
O.
No! I jest lepiej, nie? Bo nie mieliśmy na drugim okrążeniu czwartego miejsca, na początku drugiego.
Nie wiem.
Jeszcze.
Mój ptaku. Chciałam...
Smoku.
<laughs> No.
Jak już coś.
Dobrze.
No.
Mój smoko ptaku. O Chryste, o Chryste, o Chryste, Panie.
Czekaj, tej nie biorę. Ale biorę to.
Boże, jaka to jest w ogóle flądra.
<laughs> Ten dostał jeszcze raz. <laughs> Za spóźnienie.
No tego chyba trzeba będzie, słuchaj, zestrzelić.
Aj, ale mnie wyrzuciło. Nie, chyba nie. Teraz go złapię.
Jak się wystraszyłam, Boże.
Ale to był ogień.
Był ogień. Powiem ci, że był ogień, mocny ogień był. Boże, jak się wystraszyłam.
Ja, ja też się wystraszyłem.
Co ty robisz w ogóle? Co ty robisz? Co ty robisz, człowieku?
<laughs> Ja też się wystraszyłem.
Co ty tutaj odwalasz nam? <gasps> Uff, normalnie ileż stresów.
Jest. Eee, wyjdź? Poczekaj, bo to jest jeszcze jedno zadanie, nie?
Jest jeszcze jedno? Nie.
Mhm. No, ukryte. Z Tigerem.
Na pewno? Myślisz, że jest ukryte gdzieś?
Na pewno.
Ale które wybieraliśmy? Wyścig na czas? Chyba tak, nie?
Mhm. Ale sprawdziłeś, czy na pewno? Jest.
Jest.
Pościg łowcy. Ale te są dobre. <laughs> Na tych
Tak. A to są takie stare ryby.
starych. Boże.
A lotniskowiec?
Jaki krabol w ogóle.
Mhm.
Jaką minę ma.
Tu chyba będzie.
Na latarni?
Tak.
W latarni. A patrz, jakie masz wyczucie.
Aha.
Skąd się biorą te owce w latających spodkach? Właśnie kolejna zabrała jajo i odleciała.
O, trofeum.
Jest strasznie szybka, ale jej spodek się zepsuł i zostawia za sobą kręgi dymu.
Aha, to są te spodki.
Chyba za nią nadążę, jeśli będę się trzymał kręgów. Już za nią pędzę.
Przez kręgi dymów.
Mhm.
Zaraz wracam.
To my Tigerem teraz będziemy.
Tak.
Ale my szczelamy, czy co robimy?
Nie przez kręgi mamy przelatywać.
Ładne te kręgi, nie?
Mhm, fajne.
Patrz, jakie gnojki.
To takie fajerwerki bardziej, nie?
Jak plumkocze w ogóle. Boże, jaki to dziad.
No ale ile jeszcze?
Mhm.
I rozbił się.
Było blisko. Jajo wyskoczyło tuż przed tym, jak spodek łupnął w ziemię.
Mhm. Sara. Chyba wszystko mamy już.
Tak.
No to na ten odcineczek dziękujemy. Na ten odcineczek, co ja w ogóle mówię?
W tym odcinku to już wszystko.
W tym odcinku to już wszystko tak. To miało być to.
Także dzięki i cześć.
Dziękujemy, pa.